Witam serdecznie. Bohaterką dzisiejszego filmu jest Hatoria salicornioides, czyli sukulent zwany w Polsce potocznie patyczakiem. Hatoria pochodzi z Ameryki i Meksyku, z tych ciepłych rejonów. Jest sukulentem, więc lubi, nie lubi być wystawiana na bezpośrednie słońce, raczej rozproszone promienie słoneczne. Podlewamy hatorię tylko wtedy, kiedy w doniczce jest naprawdę sucho. A dlaczego patyczak? Ano dlatego, że y, wygląda tak jakby połączone ze sobą takie dwucentymetrowe patyczki. Y, na końcu tych y, segmentów patyczków y, u mnie dwa razy w roku zawiązują się pączki kwiatowe i później kwitnie na żółciutko. Kwitnie bardzo obficie i w momencie kwitnienia y, wygląda jak taka ozdobiona y, ma-, maleńkimi lampeczkami żółtymi choinka. Mówi się, że kwiaty po przekwitnięciu opadają, a powstają czerwonawe takie y, owoce. Być może tak się dzieje, kiedy hatoria ma odpowiednią doniczkę. Moja rośnie w zbyt ciasnej doniczce, więc takich owoców nie zauważyłam. Mówi się, że hatoria rośnie do sześćdziesięciu centymetrów, ale ja widziałam w internecie dłuższe egzemplarze, wyższe. Także tutaj też y, trudno mi coś powiedzieć. Wiem na pewno, że hatoria musi być rośliną długowieczną, widzę to po pniu, i że mm, hatorii, doniczkę z hatorią należy obracać. Raz na trzy miesiące, raz na pół roku doniczkę trzeba przekręcić, czyli e, wystawić do słońca tą stronę doniczki, która była wystawiona uprzednio na mieszkanie. Po to, aby ta hatoria nabrała ładnego kształtu. Jak widzicie tutaj moja niestety nie była obracana i wszystkie te segmenty skierowały się w kierunku promieni słonecznych, a ta część łodyżki od strony mieszkania niestety jest goła. W tej chwili staram się tą doniczkę, odwróciłam doniczkę inaczej, już się nie przewraca, bo przewracała się. Już ma równowagę i liczę na to, że nabierze jakichś rozsądnych kształtów bardziej.
Nie chcę jej przycinać, formować, dlatego że bardzo powoli rośnie. Także nie chcę tutaj za bardzo prowadzić, eksperymentować na tej roślinie. Hatoria jest bardzo mało wymagającą rośliną. Jedyne, czego od nas wymaga, to właśnie odwracania tej doniczki choćby raz na pół roku i podlewania, ale tylko wtedy, kiedy ma sucho, naprawdę sucho. Jeżeli chodzi o rozmnażanie, hatoria rozmnaża się bardzo łatwo. Pobieramy zaszczepkę odrastającą z pnia. Taka zaszczepka przyjmie nam się najszybciej. Jeżeli pobierzecie zaszczepkę, która taki segment po prostu, nie z pnia, tylko tutaj z kolejnych segmentów, to bardzo dużo czasu minie, zanim ten segment się ukorzeni. Czyli najlepiej pobierać z pnia. Taką ładną zaszczepkę wtykamy do ziemi do wysokości tego pierwszego rozgałęzienia i podlewamy. Nic się niczym nie nakrywamy, czekamy, aż ziemia całkowicie w doniczce wyschnie. I jak jest ziemia sucha, hatoria zaczyna wytwarzać korzenie w poszukiwaniu wody i wtedy się przyjmuje. Wtedy podlewacie i, i macie pewność, że roślina Wam się przyjęła. Yy, tak jak mówię, ja rozmnażałam z tych zielonych segmentów, nie z pnia, i czekałam strasznie długo, bo chyba dwa lata, zanim ta roślina w ogóle mi zaczęła rosnąć, wypuściła nowy segment. A tutaj macie przykład hatorii, którą ukorzeniłam w lipcu. Ma czwarty miesiąc, jak widzicie, bardzo ładnie się rozrosła. Nagrałam nawet film, ale jak to złośliwość rzeczy martwych, urządzenie nagrywające się zepsuło i, i tego filmu nie ma. Ale jest dowód rzeczowy. Ta hatoria stoi bardzo daleko od, od promieni słonecznych, dlatego że musiała ustąpić miejsca papryczkom. Także te segmenty nowe są jaśniejsze, ale nic się nie dzieje. Muszę tylko pamiętać, żeby odwrócić doniczkę w tej chwili już do y, kierunku padających promieni słonecznych. Także, moi drodzy, rozmnażanie hatorii jest proste, wymagań nie ma żadnych specjalistycznych jakichś. E, Możecie sobie pojechać na wczasy, wrócić po miesiącu, hatoria będzie żyć, nawet mimo upałów. Także polecam e, tą roślinę dla zabieganych, zapracowanych, mm, ponieważ e, nawet jak zapomniecie podlać, to roślina Wam przeżyje, a jest naprawdę wdzięczna. Także moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, żeby nie pominąć jakiegoś następnego odcinka. Dużo zdrówka życzę. Pozdrawiam i do następnego, rzecz jasna.